Masz kompleksy, wstydzisz się swojego ciała? Nie martw się, za chwileczkę powiem Ci, co zrobić. Na początek skup się na swoich zaletach, czyli budzisz się rano, nie myśl o tym, co jest w tobie niedoskonałe, niefajne, to czego nie lubisz, tylko znajdź te rzeczy, które lubisz w sobie najbardziej. To, co działa, to jest prosta, że tak powiem, zasada. Weź długopis, weź kartkę i zapisz swoje najfajniejsze, najlepsze cechy wyglądu, to, co Ci się najbardziej w tobie podoba. Zapisz to po prostu tu i teraz. Zobaczysz, że ta prosta technika pomoże Ci akceptować siebie już na samym początku, doceniać się i zaczniesz zauważać swoje najfajniejsze, najlepsze i najpiękniejsze rzeczy. Także tutaj to jest mega, mega, mega istotne. A jeżeli czujesz, że nic Ci się w sobie nie podoba, bo też są takie przypadki, to po prostu wyślij nam swoje zdjęcie tu w wiadomości prywatnej, a my Ci od razu odpiszemy i powiemy Ci tak naprawdę od samego początku, co Tobie jest najbardziej wartościowe, jeśli chodzi właśnie o wygląd. Także wyślij zdjęcie i dowiedz się więcej o sobie. I też nie porównuj się do innych, bo pamiętaj, że jesteś wyjątkowa na swój sposób i tego Ci nikt nie odbierze, a są osoby, które na pewno chciałyby wyglądać tak jak Ty, także nigdy nie porównuj się do innych. I bądź dla siebie łagodna, akceptuj się na tyle, na ile możesz. A jeżeli naprawdę nie możesz, to zaraz Ci powiem, co zrobić, żebyś mogła. I tu właśnie pojawia się przeżycie Boska Ja. To jest proces, w którym pokazujemy Ci tak naprawdę Twoje najpiękniejsze strony i to, jak wartościową osobą jesteś. Także mamy sposób na to, żeby Ci to wszystko ładnie pokazać. Od stylizacji, od włosów, od makijażu, to wszystko dopasujemy do Ciebie i będziesz się czuła już na etapie stylizacji pięknie sama ze sobą. Natomiast zdjęcia później to wszystko przypieczętują i codziennie będziesz mogła się do tego odnosić. Przeżycie Boska Ja to czas na to, by pokochać siebie, zobaczyć siebie z innej perspektywy, w innym świetle i zaakceptować siebie. Także naprawdę to może być dla Ciebie. Jeśli to czujesz, napisz do nas koniecznie wiadomość prywatną. Napisz też, jak podobał Ci się ten wpis, ta rolka i czy to jest dla Ciebie. Napisz cokolwiek czujesz w tej chwili tu na dole. Dodaj lajka, może udostępnij, może któraś z Twoich znajomych, koleżanek chciałaby też skorzystać, także troszkę nam pomóżcie też w tym, żeby te zasięgi gdzieś tam poszły dalej. Dziękujemy bardzo.